Eugen Polanski co prawda w reprezentacji Polski nie występował długo, ale z pewnością zapadł w pamięć polskich kibiców. Porozmawialiśmy więc o tym, dlaczego nie wyszło na Euro 2012, czemu dwukrotnie odmówił Adamowi Nawałce i o co ma żal do Zbigniewa Bońka. Zapraszam na tę rozmowę i pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji. Bolało cię, kiedy słyszałeś o sobie, że jesteś farbowanym lisem?
Na początku musiałem zobaczyć, co to w ogóle znaczy, tak, taka jest prawda. Mnie bolało, że ktoś o mnie ocenia, kto mnie nie zna, tak? I potem myślę, ale to jestem ja, chcę zawsze pokazać ludziom, że naprawdę daję sobie wszystko zawsze, jak zdecyduję się na to. Myślę, że też pokazałem. No, na końcu może nie tak długo wyszło, chętnie by chciałem, bo naprawdę zawsze to było chęć jechać do Polski na reprezentację i zawsze było fajnie na zgrupowanie.
A jak ty wspominasz atmosferę z tamtych dni? Bo na przykład Ludovic Obraniak niedawno wspominał, że no jego relacje na przykład z Kubą Błaszczykowskim były takie bardzo trudne i gdzieś oni się tam nie dogadywali. Pamiętasz, że był taki podział na grupki właśnie?
Ja ino mogę powiedzieć, co ja czułem i bardzo, bardzo dobrze się czułem w tej grupie. Ja wiem jeszcze, że na pierwszym grupowaniu, co byłem z Gruzją chyba, to Kuba zaraz przyszedł do mnie i porozmawialiśmy. On jako kapitan bardzo super to zrobił tą sytuację, bo naprawdę w prasie nie było łatwo, co pisali, dużo, dużo nieprawda. I też potem rozmawiał chyba z drużyną i mnie wzięli tak, jakby już zawsze tam byłem.
Pamiętam taki wywiad, którego mi udzieliłeś, on był opublikowany w Przeglądzie Sportowym i wtedy powiedziałeś, czuję się Niemcem, nie wiem, czy zagram dla reprezentacji Polski. Miałeś duży dylemat, żeby zdecydować się właśnie na polską kadrę?
Wywiad dałem, tak, ale każdy tak trochę się domyślił tego, co chciał do tego, wiesz, bo się pytali o piłce nożnej i ja ino powiedziałem, że wychowałem się jako piłkarz w Niemiec i dlatego się czuję jako piłkarz niemiecki, ale nie mogę powiedzieć, co jest inne niż jakby się wychowałem w Polsce jako piłkarz. Ale ja zawsze z rodzinami rozmawiałem, że urodziłem się w Polsce, jestem dumny z tego.
A to było tak, że trenerowi Smudzie bardzo zależało i nie wiem, tam dzwonił 3 razy dziennie do ciebie i cały czas Eugen, Eugen, no kiedy będziesz, kiedy będziesz?
Ja, ich denke, in russischer Mannschaft.
Często rozmawialiśmy, ale nie było to tak, że 3-4 razy na dzień, ale rozmawialiśmy o ten temat. Też powiedział mi, że rozumie, że to trochę potrwa.
Ale na końcu, czy tam by dzwonił jeszcze częściej, czy nie, to była moja decyzja i na końcu decyzja, co bardzo, bardzo super tak wybrana ode mnie, bo się tak dumny czułem z tego zagrać dla Polski.
Co sobie pomyślałeś właśnie po pracy z Tuchelem czy z Heynckesem, kiedy spotkałeś Franciszka Smudę?
Ja wspominam Franciszka Smuda, że zawsze wesoły był u nas w szatni, w hotelach, na zgrupowaniach, ale bardzo, bardzo łatwo to robił, co robiliśmy na boisku. Może trochę brakowało tych taktycznych rzeczów, ale też musimy powiedzieć, że w ogóle nie było czasu, tak jak jesteś trenerem reprezentacji. Piłka, no to wiesz, zawsze, zawsze jest szybka, tak? Muszą być detaje, muszą być może na punkt o tym, żeby drużyna, co jeszcze się, co nie ma dużo treningów, bo jest reprezentacja i każdy gra w innym klubie, to może trochę czasu brakowało, trochę tych treningów detalowych.
Dzisiaj jak obserwujesz Roberta Lewandowskiego, który jak maszyna strzela w Bundeslidze, to jak porównujesz go z tym lewym, którego wtedy spotkałeś w kadrze?
W jednym słowu to jest maszyna, tak? Wszystko robi o tym, na to, żeby strzelać gole i żeby wygrywać. No ja myślę, że teraz w takim wieku jest, że skończy karierę może w Bayerach na takim poziomie, może jeszcze gdzieś indziej pójdzie, ale nie myślę, że już to do klubu, gdzie może najwyższe nazwisko ma, bo w Bayerach ma wszystko, co potrzebuje, dobrą drużynę, dobrych trenerów, ma też no w mediach Niemiec to jest też, nigdzie nie znajdziesz coś złego o niego, dlatego myślę, że skupi się na to, żeby rekord pobić wszystkim, co jest.
Dlaczego nam nie wyszło na Euro? Czy właściwie dlaczego wam nie wyszło na Euro 2012? To była chyba najprostsza możliwa grupa wtedy. Też to musisz przyznać.
Tak jest, ale myślę, że dla każdych do tych czterech drużyn to tak samo, taka sama sytuacja była. Jeszcze to wiem, jak to by było wczoraj. Myślę, że w pierwszym meczu mieliśmy większe szanse na 3 punkty, żeby zdobyć i w ten turniej tak wejść. No i na końcu jeden punkt wyszedł z tego. Grecy mieli jeszcze czerwoną kartkę, dlatego mieliśmy albo mogliśmy i musieliśmy więcej zrobić z tego. I na końcu Rosja była Była ekipa, co można też punkt być zadowolony albo zadowoleni, to by już mieliśmy 4 punkty i na końcu z Czechami, no to by mieliśmy inną sytuację na ostatnim meczu, dlatego trochę no, w tym turnieju trzy takie mecze, no i na końcu musieliśmy też trochę mieć szczęścia, nie mieliśmy, ale zły turniej nie graliśmy, muszę powiedzieć.
Nie żałujesz tego, co się później wydarzyło już za trenera Nawałki i tego, że nie pojechałeś na Mistrzostwa Europy w 2016 roku?
Na końcu nie żałuję, że nie jechałem na mistrzostwa i no żałuję, że tak wyszło, jak wyszło, bo jakby nie jechałem na mistrzostwa, bo trener mnie nie powołał, to by było może sportowne taka rzecz, a na końcu było więcej prywatnie takie rzeczy, co w ogóle się tak nie robi. Myślę, że też powiedziałem, że już może takiego błędu jeszcze by nie zrobiłem jeszcze raz. Taka była sytuacja na początku, że prasa pisała rzeczy, co nieprawda, takie coś. I potem też muszę powiedzieć, że PZPN tak trochę na końcu, jak zmienili trenera, to nie było tak, że powiedzieli, o Polański to naprawdę ze sercem tutaj jest i takie coś i no zawsze jest, a on się wywołał tam, on się wywołał tam i nie powołujemy go, bo on nie jest prawdziwy Polak i dlatego to mnie to tak trochę bolało, bo myślę, że pokazałem ostatnie lata, że tak nie było.
Mówiąc PZPN, masz na myśli głównie prezesa Zbigniewa Bońka?
Jest jeden z nich, tak, na pewno. Myślę, że on by miał szansę, żeby trochę mnie bronić albo powiedzieć, że to mu nie pasuje, albo to mu nie pasuje. Na końcu zawsze ino czytałem, że ja nie wychowałem się w Polsce, nie jestem Polakiem, nie ma mnie powołać trener i tak na końcu było. Dlatego musicie się spytać obojętnie kogoś, czemu tak było.
Wracam pamięcią do tamtych dni, bo no tak się złożyło, że wtedy do mnie zadzwoniłeś, żeby powiedzieć, że chcesz po prostu zakończyć tą przygodę. I pamiętam, że powiedziałem ci, słuchaj, naprawdę? Ty mówisz, tak, jestem przekonany. Ja mówię, to dzwońmy się za 5 godzin, może ochłoń i powiesz mi, czy na pewno tak jest. I pamiętam, że zadzwoniłem te 5-6 godzin później, ty dalej jakby byłeś zdecydowany na to. O co wtedy tak naprawdę chodziło? Dlaczego nie znalazłeś wspólnego języka z trenerem Nawałką?
Może taki błąd zrobiłem, że też powiedziałem w klasie takie rzeczy, może zadzwonić do trenera, opuścić tego, skończyć taką rzecz.
Ale no tak jest i tak było, tak wyszło. To nie był moment o jednej godziny albo jeden mecz, albo coś takiego, no, był moment o 3-4 miesiące, co myślałem, że to nie jest okej, co robią. Nie wiem, czy to inny trener był, czy też może ludzie z PZPN-u mu coś powiedzieli, że nie może mnie powołać. Myślę, że pokazałem, że do kadry należę i parę miesięcy mnie nie powołał i powiedziałem, że albo to jest prywatne, albo to jest sportowa rzecz i dla mnie to jest sportowa rzecz i jak mnie nie chcą mieć tam, no to jest tak i nie będę się prosić.
Mimo wszystko trener Adam Nawałka wykonał krok ku tobie i pojechał chyba do Hoffenheim, wtedy spotkaliście się po meczu. Czemu wtedy nie udało się dojść do porozumienia? No bo jednak trener zrobił duży gest, pojechał do ciebie i gdzieś tam chciał negocjować.
Tak jak powiedziałem, że decyzja w tym momencie już oddałem sobie, też porozmawialiśmy, wyjaśniliśmy sobie rzeczy, może tak jak powiedzieliśmy, każdy może błąd zrobił, ale decyzja stała w tym momencie. Myślę, że też myślałem o tym, żeby powiedzieć, ok, sorry, błąd zrobiłem, ale też miałem na pewno stracha z tego.
Bałeś się wtedy po prostu tej reakcji, jaka cię spotka w Polsce po tej decyzji i po powrocie do kadry?
Na pewno, bo reakcja, tak jak czułem pierwszy raz, że każdy krzyczał, czemu w ogóle powołają mnie na początku, może taka sama, albo prawie że taka sama reakcja by była, ale też jak teraz powiedziałem, że ja jestem człowiek, jak coś mówię, no to próbuję tego też utrzymać i dlatego myślałem, że może najlepsza rzecz jest to teraz tak zostawić i żeby drużyna mogła się skupić na mistrzostwach.
Ale wiesz, pojawiały się też takie pogłoski, plotki, opinie, że ty po prostu nie chcesz zagrać przeciwko Niemcom, bo tak notabene było, że na przykład w tym towarzyskim meczu w Hamburgu z Niemcami nie zagrałeś, odmówiłeś wtedy przyjazdu na reprezentację, to był maj, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak, nawet dwa sytuacje chyba były. Jeden raz byłem kontuzjowany, były dwa mecze, co dwa mecze nie mogłem zagrać, ale byłem w reprezentacji, ale nie zagrałem tych meczów. A jeden był taki mecz towarzyski, tak jak mówię, chyba w Hamburgu. I to było chyba, ale jakiś czas, gdzie kluby nie muszą chyba puścić ludzi albo coś takiego. To było jedyna rzecz, ale to by, czy to jakaś inna drużyna by była, inny kraj, no to tak samo by było. Szkoda, że z Niemcami tak było, bo naprawdę mieliście zaś do pisania coś.
Jak oglądałeś później Euro 2016 i widziałeś awans po meczu z Ukrainą i widziałeś radość po meczu ze Szwajcarią,
Jesteśmy w ćwierćfinale Euro 2016!
to nie myślałeś sobie, że powinienem tam być razem z nimi?
Tak, myślałem, że by była fajna rzecz, że dlatego chyba jest piłkarz profesjonalny, żeby zagrać najważniejsze mecze też w klubie, ale też w reprezentacji. Ja byłem nawet we Francji na jednym meczu, z Portugalią chyba byłem na meczu, bo chętnie patrzyłem na drużynę i no, na drużynę, co reprezentuje też kraj, ale w tym momencie no, decyzja już była dawna, dawna temu, dlatego tam już nie myślałem o tym rzeczu.
Widzisz swoją przyszłość jako trenera?
No, w tym momencie, jak mnie się teraz pytasz, to tak, a jakby jeszcze 2 lata temu by się pytałeś, no to bym powiedziałem, że nie. Myślę, że dobrze teraz tak poszło w ostatnich 2 latach. Mi się bardzo dobrze podoba. Będę trenerem, tak? Myślę, że tak.
A powiedz mi, skąd w ogóle wziął się ten pomysł, żeby pójść w trenerkę? I zastanawiam się, czy trochę ciebie Nagelsmann nie zainspirował, z którym pracowałeś w Hoffenheim, no bo jednak to był trener, który był młodszy od ciebie, kiedy pracowaliście razem.
Juliana znam bardzo długo, już nawet prędzej niż był potem moim trenerem, bo robił też obserwacje treningowe u innych trenerów, co byli w Hoffenheimie. Zawsze już trenował potem U19 w Hoffenheimie, to jak miałem trochę czasu, no to niekiedyś patrzałem treningi od niego i już było widać, że no trochę coś inaczej robi, inne idee ma. Bardzo dobrze drużynę zawsze ciągnął za sobą i potem no, był naszym trenerem, moim trenerem i no, wyszło mu super. Myślę, że trener jak dostaje oceny od piłkarza, co nie grał dużo u niego, no to myślę, że to jest bardzo, bardzo dużo warte.
Jeżeli dobrze pamiętam, to on miał 29 lat, jak zaczynał prowadzić pierwszą drużynę Hoffenheim. Jak on sobie radził właśnie z zarządzaniem drużyną? No bo to nie jest łatwe, kiedy rozmawia się z piłkarzami, którzy są od ciebie starsi o 2, 3, 4 lata.
Musi się to wyobrażać, że przychodzi ktoś, co jest młodszy niż ja, albo niektórych innych piłkarzów, ale wszystko co rozmawiał o piłce, no to Musiałeś mu wierzyć, bo to naprawdę było prawda i wychodziło też na boisku. Między tym był, albo poza tym, że był na boisku super, naprawdę super, jak wychodził z treningu albo z szatni, albo z klubu, no to naprawdę też się wygłupiał i myślę, że to też trochę pasowało do niego, bo widać było, że piłka jest warto, żeby walczyć, trenować, ale że też jest jeszcze życie poza tym.
Trenował ciebie Thomas Tuchel, trenował ciebie Jupp Heynckes. Który z tych trenerów był najciekawszy? Kto ci tak najbardziej zapadł w pamięć?
Julian naprawdę mnie dużo nauczył, albo mogłem się dużo nauczyć, też mogłem bardzo dużo patrzeć. Jest to tak, że byłem już może 32 na końcu, jak to trochę więcej już myślisz o karierze po karierze. Jak miałem Heynckesa albo miałem Tuchla, no to byłem jeszcze młody i to może dlatego nie myślałem w ogóle jeszcze o tym, ale dobrze jest wspominać sobie, co trenery robili. Każdy trener, co teraz mówiłeś, Heynckes, Tuchel, Nagelsmann, jeszcze parę innych, bardzo dużo dobrych rzeczy robiło, co ja by mogłem powiedzieć, tak by było to, co ja by chciałem, ale też to były trenery, co też mnie nauczyli, że nie będę tak w ogóle robił, to też nie zapomnieć.
Ekstraklasa to jest w ogóle dla ciebie jakiś taki rynek pracy, o którym myślisz? Bo ty w ogóle masz tą łatwość, że znasz 5 języków, to możesz sobie wybierać, czy Hiszpania, czy Niemcy, czy Anglia, czy Polska.
Myślę, że po polsku jeszcze nie umiem tak na 100%, żeby stać przed drużyną, ale to by było łatwo, żeby się ostatnie 5-10% może się nauczyć. No, możliwość jest, tak jest.
A czemu jak kończyłeś karierę, to nie zagrałeś właśnie w Polsce? Bo jeżeli dobrze kojarzę, to miałeś tam jakieś sygnały z polskich klubów.
Byłem wolny, trochę długo to trwało, żeby w ogóle kluby w Polsce się zameldowały i na końcu meldowały się chyba dwa drużyny. Też powiedziałem, że jak chcę zagrać w piłkę na poziomie, co jest bardzo, bardzo wysoki. Może w tym momencie, albo zawsze jest Legia Warszawa, drugi albo trzeci, nie wiem, Lech Poznań, myślę, że był w tym czasie był dobry i też Gdańsk był chyba dobry. Te kluby, co się pod ten, co dzwonili dla mnie, no to jest dla mnie, to nie jest dla was, bo nie chcę powiedzieć, no tak jest, tak jest. Kiedyś, może za 20 lat, ale jak się jeszcze przypomnę, no to powiem.
Książkę napiszemy.
Ale poziom był taki, że była sytuacja grać w Polsce o może 7, 8, 9 miejsce, no to chyba nie było to, co chciałem.